6 marca w Lubaczowie gościł marszałek województwa podkarpackiego Władysław Ortyl, a także posłanka Anna Schmidt-Rodziewicz. W starostwie powiatowym goście dyskutowali ze starostą Zenonem Swatkiem, a także pozostałymi włodarzami z terenu powiatu o jego problemach i pilnych potrzebach. Podczas debaty wiele czasu poświęcono na dyskusję o modernizacji drogi 865 Jarosław-Bełżec i 867 Sieniawa-Oleszyce-Horyniec-Prusie. Jak zaznaczył starosta Swatek, te dwie drogi są najważniejszymi dla powiatu drogowymi inwestycjami do zrealizowania. Poruszono również problem koniecznej modernizacji linii kolejowej 101 Munina-Hrebenne, ważnej dla funkcjonowania kopalni siarki w Baszni Dolnej. Po spotkaniu z samorządowcami goście udali się na briefing prasowy w Muzeum Kresów w Lubaczowie, podczas którego podsumowali wizytę w naszym mieście.
Potrzeb jest ogromnie dużo, ale dzisiaj postanowiliśmy skoncentrować się na rzeczach najbardziej pilnych. Do najbardziej istotnego problemu, który musimy rozwiązać, należy skomunikowanie powiatu lubaczowskiego z województwem lubelskim czy z województwem podkarpackim. Tu szczególnie nam leży na sercu stan drogi Jarosław-Bełżec. Dzięki pani poseł będziemy mieli drugi most, który odciąży znacznie te nowe ronda, które jednak korkują ten Jarosław w godzinach szczytu. Także liczymy, że zresztą pan marszałek obiecał, że to będzie priorytetem dla województwa podkarpackiego, żeby tą drogę sfinalizować. Druga droga to oczywiście Sieniawa Horyniec. Już na drugim miejscu ją wymieniamy, ale również bardzo ważna inwestycja w uzdrowisko Horyniec, promocja Roztocza Wschodniego, także w powiązaniu ze współpracą z województwem lubelskim. Takie plany już są omawiane.
Na pewno istotnym elementem jest to, co interesuje mieszkańców, interesuje wszystkie samorządy, czyli kwestia kontynuacji rozwoju, modernizacji drogi 865, która jest taką osią rozwoju i komunikacji tego miejsca, dlatego że no, łączy dwie drogi krajowe, autostradę A4 oczywiście w Jarosławiu i także drogę 17, w przyszłości drogę ekspresową S17, a więc no, musi być drogą o bardzo dobrym standardzie. Dlatego poczynając od Jarosławia, gdzie będzie budowany nowy most, który jest przyczyną dużej aktywności pani poseł, aż do obwodnicy Narola, którą chcemy też w tym sezonie jeszcze i w tej perspektywie finansowej rozpocząć.
Chcemy kontynuować modernizację tej drogi.
2 dni później, 8 marca, na zaproszenie starosty lubaczowskiego do zespołu szkół w Oleszycach przyjechały panie z kół gospodyń wiejskich oraz innych organizacji z terenu powiatu lubaczowskiego, które przez cały rok działają na rzecz promocji powiatu. Spotkanie z okazji Dnia Kobiet jest podziękowaniem starosty dla pań za tę właśnie pracę. Podczas uroczystości nie zabrakło występów artystycznych, życzeń, kwiatów i poczęstunku. W spotkaniu uczestniczyła posłanka Anna Schmidt-Rodziewicz, a także poseł Bogdan Rzońca, którzy nie szczędzili paniom miłych słów. Życzenia przybyłym paniom złożył także starosta lubaczowski Zenon Swatek oraz co roku uczestnicząca w obchodach Powiatowego Dnia Kobiet Łucja Bielec, prezes Fundacji SOS Życie z Mielca. Fundacja przeprowadza w powiecie lubaczowskim regularne badania cytologiczne i mammograficzne dla pań, także w tym roku. Panie z powiatu będą bezpłatnie mogły się przebadać w czerwcu i lipcu. 14 marca w Liceum Ogólnokształcącym w Lubaczowie zagościła Francja. Kolejny już raz szkoła zorganizowała Dzień Francuski, czyli święto Francji i języka francuskiego, przygotowywane w ramach tzw. Miesiąca Frankofonii. W uroczystości wzięli udział licealiści i zaproszeni goście ze szkoły podstawowej nr 1 i nr 2 w Lubaczowie. Mieli oni okazję zapoznać się z informacjami o Francji i Paryżu, obejrzeć występy artystyczne i taneczne, pokaz mody Coco Schmatel, a także skosztować francuskich potraw. 13 i 14 marca w swoje progi zaprosił gimnazjalistów i uczniów szkół podstawowych zespół szkół w Oleszycach, rozpoczynając tym samym dni otwarte lubaczowskich szkół średnich. Oleszycka szkoła zachęcała do podjęcia nauki w swoich murach m.in. występami kabaretowymi, pokazem synchronicznej obsługi kelnerskiej, zwiedzaniem obiektu szkolnego, przedstawieniem oferty kształcenia, a także quizami, konkursami, pokazami i zajęciami ruchowymi dla odwiedzających ją uczniów. A z pełną ofertą edukacyjną szkoły, która oferuje naukę w technikum, a także branżowej szkole pierwszego stopnia, szkole policealnej i szkole dla dorosłych, można zapoznać się na stronie internetowej www.zs.eoleszyce.pl. Bardzo możliwe, że już wkrótce na terenie powiatu lubaczowskiego i sąsiedniego powiatu tomaszowskiego powstanie trasa geoturystyczna Roztocza Wschodniego. Dyskusjom nad utworzeniem takiego właśnie geoszlaku, który połączy roztoczańskie tereny obu powiatów, było poświęcone spotkanie konsultacyjno-informacyjne, na które 27 marca do Radruża zaprosił starosta lubaczowski oraz Stowarzyszenie Geoturystyczne Roztocze Wschodnie z Lubaczowa. Organizatorzy zebrali włodarzy i przedstawicieli instytucji z terenu powiatu lubaczowskiego i tomaszowskiego, którzy w różny sposób promują Roztocze. Celem spotkania było nawiązanie między nimi współpracy, która mogłaby przyczynić się do stworzenia trasy turystycznej po Roztoczu, opartej na jego potencjale i zasobach geologicznych, których jest na naszym terenie sporo. Według wstępnych ustaleń geoszlak miałby zaczynać się w punkcie widokowym w Hucie Różanieckiej, a kończyć w Siedliskach w powiecie tomaszowskim. Inicjatywie przychylni są włodarze obu powiatów, którzy zauważyli, że ideą warto zainteresować także marszałków obu województw podkarpackiego i lubelskiego, by nadać jej odpowiednią ponadregionalną rangę. Kolejne spotkanie, tym razem związane m.in. z prezentacją przebiegu geoszlaku po stronie tomaszowskiej, już 16 kwietnia w Suścu.
29 marca radni i zarząd powiatu, a także zaproszeni goście zebrali się na szóstej sesji Rady Powiatu Lubaczowskiego. W porządku obrad znalazły się m.in. sprawozdania z działalności w ubiegłym roku Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie w Lubaczowie, Domu Pomocy Społecznej w Rudzie Różanieckiej, Domu Dziecka w Nowej Grobli czy Środowiskowego Domu Samopomocy w Lubaczowie. Podjęto także uchwały w sprawie wprowadzenia zmian do budżetu powiatu na bieżący rok, przeprowadzenia konkursu na stanowisko dyrektora Samodzielnego Publicznego Zakładu Opieki Zdrowotnej w Lubaczowie czy ustanowienia honorowego tytułu Zasłużony dla powiatu lubaczowskiego. Starosta złożył także informacje z pracy w okresie między sesjami.
W dniu 1 marca wziąłem udział w Narodowym Dniu Pamięci Żołnierzy Wyklętych w Rzeszowie. Specjalnie tam pojechałem po to, żeby się przyjrzeć tym obchodom. Mam nadzieję, że w przyszłym roku zrobimy taką uroczystość też w Lubaczowie, gdyż do tej pory odbywała się ona u nas o godzinie 18. Już było ciemno, gdy było składanie wiązanek kwiatów po mszy, także dosyć późno. Myślę, że warto było te wzorce rzeszowskie przenieść na nasz grunt i zaangażować w to także młodzież szkolną i mieszkańców Lubaczowa. 4 marca złożyłem wizytę u starosty przeworskiego Bogusława Urbana w celu omówienia możliwości realizacji wspólnych inwestycji drogowych łączących gminę Stary Dzików z powiatem przeworskim. Jest to bardzo ważna kwestia. Jest zainteresowanie i zgoda starosty na to, żeby wykonać nakładkę na drodze łączącej Cewków z drogą Oleszyce-Sieniawa. Jest małe zainteresowanie ze strony radnych, ponieważ dla nich ta droga jest kompletnie niepotrzebna, ale dla naszej gminy jest bardzo ważna, dlatego będziemy musieli mimo oszczędności znaleźć jakiekolwiek środki w naszym budżecie, żeby wziąć udział w tej inwestycji. 5 marca z panią poseł Anną Schmidt-Rodziewicz odbyłem spotkanie w Ministerstwie Edukacji Narodowej w sprawie korekty danych podanych przez zespół placówek w Lubaczowie, które skutkują utratą około 1 900 000 złotych. No niestety dowiedziałem się, że droga prawna już zamknięta. Odwołanie było możliwe do 14 stycznia. Po tym terminie już nic nie można zrobić. 26 marca miało miejsce posiedzenie Konwentu Powiatu Województwa Podkarpackiego w Lesku w sprawie funkcjonowania szpitali powiatowych i programu odbudowy dróg lokalnych. Podniosłem kwestię niedoszacowania oddziału ginekologicznego, który u nas przynosi stratę około 1 000 000 złotych rocznie. Za mną poszła fala, bo kolejni starostowie zaczęli mówić, że u nich 1,5 miliona albo i więcej. Także w tej chwili podnieśli wycenę usług w Chirurgii, o oddziale chirurgii wewnętrznym, natomiast zupełnie zapomniano o ginekologii, która u nas jest bardzo pięknym oddziałem, nowoczesnym, wspaniale prowadzonym, ale niestety przynosi poważne straty i trzeba się temu przyjrzeć, jak to rozwiązać. Nie jest tylko nasz problem, jest to problem ogólnowojewódzki wszystkich szpitali powiatowych. Także były tutaj też poruszane problemy naszej ortopedii, która jest znakomita i ma wiele nadwykonań i będą one teraz wyrównywane. Jeśli chodzi o program odbudowy dróg lokalnych, to wszyscy oburzyliśmy się, że tak nas potraktowano, że jesteśmy jednym z najbogatszych powiatów na Podkarpaciu i będziemy mieli tylko 50% dofinansowania. No tak, to oburzenie jest powszechne, także przygotowujemy interpelację dla pani poseł, żeby to poruszyła w Sejmie. Już tam trzeba to zmienić, ten sposób przeliczania.
Wraz z nadejściem wiosny rozpoczął się sezon na wypalanie traw na łąkach i nieużytkach. Jest to proceder, który obniża wartość plonów, jest zabójczy dla przyrody i niebezpieczny dla człowieka. Mimo to również na terenie powiatu lubaczowskiego proceder ten niestety kwitnie. Strażacy przypominają, dlaczego nie należy wypalać traw i co za to grozi.
Nasza nieostrożność, rzucony niedopałek papierosa, brak nadzoru nad naszymi dziećmi i celowe wręcz wypalanie traw prowadzą do częstych w sezonie wiosennym pożarów suchych. Każdego roku w takich pożarach życie tracą również ludzie. Pożary suchych traw stanowią poważne zagrożenie dla sąsiadujących zabudowań, lasów, płodów rolnych. W przypadku silnego wiatru o zmiennym kierunku z małego pożaru już tylko krok do poważnej tragedii. Na terenie Polski wypalanie traw jest zabronione, a wręcz grozi za to kara grzywny, a wręcz areszt. W przypadku, gdy zauważymy, że taki pożar widzimy i jest w zasięgu naszego wzroku, wezwijmy straż pożarną, nie czekajmy, zadzwońmy na numer alarmowy 112 i wezwijmy właściwe służby.